Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.
Proszę Państwa, w, w starostwie powiatowym odbyło się spotkanie takie właśnie też informacyjne z propozycją, aby świętować wspólnie w całym powiecie <clears throat> z gminami dwudziestolecie samorządu powiatu, powiatowego, bo tak to, tak to właśnie jest w tym roku. Planowaliśmy i był taki pomysł, aby zorganizować <clears throat> dwadzieścia imprez na dwudziestolecie. Po propozycji dla, do gmin, e, miast, no musimy skorygować, bo to nie będzie dwudziestu imprez, tylko przynajmniej na ten moment jest około pięćdziesięciu. Trudno blokować e, i mówić, że te imprezy nie przyjmujemy jako, e, nie wpisujemy do programu. No chciałoby się powiedzieć pięćdziesiąt lat powiatu mińskiego, ale to chyba, chyba się nie uda, bo to byłaby, byłoby lekkie przekłamanie. Utrzymamy pewnie taką zasadę, że dwudziestolecie, natomiast imprez będzie trochę więcej. Ogromnie się cieszę, że ta inicjatywa, ta, ten pomysł spotkał się z tak dużym zainteresowaniem, zainteresowaniem ze strony właśnie wójtów i burmistrzów. <clears throat> Myślę, że e, dla każdego będzie, będzie e, uroczystość, impreza, wydarzenie. E, Znajdzie, każdy z mieszkańców znajdzie właśnie w katalogu tych przedsięwzięć <clears throat> coś dla siebie. No i w ten sposób uczcimy dwudziestolecie samorządu, czyli krótko mówiąc, nie ma jednego spotkania poświęconego dwudziestoleciu, tylko jest cały cykl zawodów sportowych, wydarzeń kulturalnych, oświatowych, konkursów, festynów i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Natomiast jest pomysł, aby to wszystko zostało zwieńczone i jednym spotkaniem w listopadzie radnych wszystkich kadencji od tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, przepraszam. Dobrze, dobrze. E, no, zgubiłem wątek. Od początku powstania, od początku powstania powiatów.
dziewięćdziesiąty ósmy.
E, proszę?
Tak, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym. Oczywiście pierwszego stycznia dziewięćdziesiątego dziewiątego powstały powiaty, a w październiku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku były, były pierwsze wybory do e, e, powiatów w tym kształcie, w jakim funkcjonują, chociaż u nas granice się zmieniały. E, oczywiście to spotkanie chcielibyśmy, żeby <clears throat> miało taki też trochę szerszy charakter, może z konferencją na temat funkcjonowania powiatu, z informacją. Tu jeszcze jesteśmy na etapie pewnych ustalania pomysłu, jak to, jak to zrobić. Odbył się również w tym roku pierwszy konwent wójtów i burmistrzów powiatu mińskiego. Gospodarzem spotkania był pan burmistrz z Kałuszyna. W spotkaniu uczestniczyła pani Ewa Orzełowska, członek zarządu, zarządu województwa. Przekazała pani Orzełowska cały szereg informacji o planowanych programach kierowanych do samorządów. I proszę Państwa, podczas tego spotkania <clears throat> pan dyrektor Muzeum Ziemi Mińskiej, wiceprzewodniczący Rady Powiatu, po wcześniejszych konsultacjach ze mną i z kilkoma wójtami i burmistrzami zaprezentował pomysł, taką propozycję wspólnego świętowania przez wszystkie nasze gminy i miasta osiemdziesiątej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej. Przy czym no, takie główne uroczystości odbyłyby się w Kałuszynie, bo tam we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku odbyła, miała miejsce jedna z najkrwawszych bitew, upamiętniona na grob, tablicą specjalną na grobie nieznanego żołnierza, ale tak jak mówię, uczestniczyłyby w tym wszystkie <clears throat> gminy i miasta z naszego, z naszego powiatu. Mam nadzieję, że ta, ta inicjatywa uzyska aprobatę włodarzy naszych, naszych gmin.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.